Hej, to Ola, szybki disclaimer, ten filmik jest nagrany w tragicznej jakości i stwierdziłam, że będę musiała z tym żyć, bo po prostu chcę zachować te wspomnienia, a nie mam możliwości odtworzyć moich trzydziestych pierwszych urodzin. Mam nadzieję, że dacie radę. Będę w trakcie wyjaśniać, dlaczego stało się to, co się stało, ale no, zagryźmy wszyscy zęby i rozsiądźmy się wygodnie i zapraszam na urodzinowy vlog.
Hej, to Ola, witam w kolejnym filmiku, w dzisiejszym vlogu i w dzisiejszym dniu kończę trzydzieści jeden lat. Chodźmy na spacer.
I'm not prepared for the future. So many things that I just don't.
Czy wejście w psią kupę symbolizuje szczęście? Mam nadzieję, że tak, bo właśnie to zrobiłam. Mamy czternastego sierpnia za dziesięć siódmą dwa tysiące dwudziestego piątego roku. trzydzieści jeden lat temu o tej porze wyglądałam tak. Albo bardziej tak, bo urodziłam się wieczorem. Jestem osobą, która uwielbia świętować swoje urodziny i dzisiaj też będziemy to robić. Wieczorową porą, dlatego dzisiaj będzie busy, busy dzień. Chciałam zacząć od spaceru. Usiadłam w parku, więc chodzą ludzie, więc zaraz będę się stresować. Wczoraj z Michaliną zrobiłyśmy zakupy i mniej więcej ogarnęłam ogród, ale nadal muszę ogarnąć mieszkanie i muszę przygotować jedzenie. Na dziewiętnastą przychodzą goście, więc tak do osiemnastej chciałabym być już ogarnięta. I jeszcze chciałabym porobić miłe rzeczy, typu właśnie ten spacer. Wymyśliłam sobie, że mój trzydziesty rok życia nie był zły, nie, nie zrozumcie mnie źle, ale czułam, że stoję w miejscu i co dziwne, rok później czuję, że jestem dokładnie w tym samym miejscu i nie wydaje mi się, żebym mogła to zrzucić na cokolwiek, ale łatwo znaleźć winowajcę i mój trzydziesty rok życia rozpoczęłam kłótnią z mamą. Kłótnią z mamą o pranie, o to, jak się składa pranie, więc dlatego w tym roku, nowy rok życia, zaczniemy ładnie, z dobrą energią, pozytywnie. Wydaje mi się, że przede wszystkim w zeszłym roku wybierałam walki, kłóciłam się o rzeczy, które nie miały najdrobniejszego znaczenia i marnowałam energię tam, gdzie nie powinnam. Dlatego w tym roku chcę przekierować moją uwagę na inne rzeczy. Z drugiej strony chyba to samo mówiłam w zeszłym roku. Tak czy siak, teraz posiedzimy sobie w parku. Generalnie czternastego sierpnia to świetny dzień i cieszę się, że wszechświat dzisiaj mi sprzyja. A ponieważ w nowy rok, jak przez cały rok, to może się jeszcze porozciągajmy. Tradycyjnie z Madi.
Cut my hair, bought a new shirt, new pair of shoes, and it's time to go. I finally found
To może jeszcze popiszmy, bo czemu nie? Znalazłam, siedząc na ławce na Pinterestie, dwa obrazki, dwa zdjęcia z prompsami. Jakie pytania zadać sobie na urodziny i możemy to zrobić razem. Piszę w moim boskim, żółtym Leuchtturm.
Wiecie, o co chodzi. W którym też robiłam te ładne kolaże. Ale powiem Wam, że wakacje się zaczęły i przestałam pisać. Jak opisałabym zeszły rok w trzech słowach? Stagnacja, przyjaciele, komfort. Chciałam zacząć od stagnacji, bo myślę, tak jak wspominałam na początku vlogu, że w tym roku trochę stałam w miejscu, wybierałam komfort nad rozwój i byłam otoczona przyjaciółmi i mniej czasu spędzałam sama, ale w tym pozytywnym sensie to było coś, czego najwyraźniej potrzebowałam. Gdybym miała dodać jeszcze jedno słowo, dodałabym frustracja, bo bardzo mocno skupiałam negatywną energię na sobie i byłam taka, czemu to sobie robisz? Przecież zależy ci, więc czemu nic nie robisz w tym kierunku? Nie podoba ci się coś, ale nic nie zmieniasz i byłam na siebie zła przez dużą część roku, ale zarazem byłam otoczona pięknymi ludźmi, wspaniałymi ludźmi i, i było mi dobrze, było mi komfortowo, nie był to zły rok. Po prostu nie tak sobie wyobrażałam wejście w nową dekadę. Moje najbardziej pozytywne wspomnienie z zeszłego roku. Nie będzie to jedno wydarzenie, ale będzie dotyczyło tych samych osób, czyli wyjazd z Ulą i Asią. Zaczęłyśmy trzydziesty rok życia wspólnym wyjazdem do Edynburga, żeby odwiedzić Ulę. I w sumie pod koniec trzydziestego roku życia, czyli w maju, no to tak siedemdziesiąt pięć procent, pojechałyśmy razem do Włoch i oba te wyjazdy były super i dobrze je wspominam i, i są takim highlightem, ale generalnie wyjazdy właśnie z przyjaciółmi, spędzanie czasu z bliskimi, to jest na pewno wisienka na torcie tego roku. Tylko ja nie jestem fanką tortów. Co zostawiam za sobą? Tę złość na samą siebie, wymaganie od siebie dziwnych rzeczy i robienie trzystu rzeczy naraz, a zarazem niekończenie żadnej z tych rzeczy. Co chciałabym osiągnąć w tym roku, co spowodowałoby, że przyszła ja będzie z siebie dumna? Napisać książkę. Mogłam tutaj wymienić trzysta różnych innych rzeczy, ale gdybym miała wybrać jedno, to napisanie tej książki. Nie mówię wydanie, nie mówię wysłanie jej gdziekolwiek, po prostu dokończenie tego projektu. Co chciałabym powiedzieć do rok starszej siebie? Chciałabym zapytać o wiele rzeczy, chciałabym się upewnić, że wszystko jest okej. Może chciałabym powiedzieć, że hej, weź się w garść, weź się za robotę, chociaż to bardziej do przeszłej siebie. Ale wydaje mi się, że w tym pytaniu chodzi o słowa otuchy, więc chyba powiedziałabym do siebie, więc mówię do przyszłej siebie, Ola. Jeśli oglądasz to w przyszłym roku, to wiedz, że jestem szczęśliwa, że wszystko jest w porządku, że jestem gotowa na cokolwiek przyniesie przyszły rok i że wszystko będzie dobrze. Jakie nawyki chciałabym stworzyć, wzmocnić lub wyeliminować z mojego życia? Na pewno regularność, systematyczność, co wynika z definicji nawyku, ale to chciałabym stworzyć w moim życiu. Wzmocnić skupienie. Skupienie uwagi, skupienie się na słuchaniu moich potrzeb i też skupienie się na czynnościach, które wykonuję Wyeliminowanie, zaczynanie właśnie trzystu rzeczy naraz i niekończenie żadnego z nich. To nie tak, że nie chcę próbować nowych rzeczy. Proszę siebie o większe skupienie. W jakiej sferze swojego życia chciałabym się skupić na, na rozwoju? Kariera. Jakieś takie właśnie ścieżka życiowa i, i chciałabym wiedzieć, co chcę robić w życiu, bo cały czas gdzieś się tutaj błądzę i, i jestem już tym zmęczona. Jedno słowo, intencja na ten rok to właśnie skupienie. To będzie dobry rok. Dobra, bierzemy się za gotowanie, pieczenie, przygotowywanie ciast, o tak. Możecie się zastanawiać, dlaczego dzisiaj przychodzę do Was z inną kamerą i wszystko nagrywam małym action. Zepsułam obiektyw. Nie otwiera się. Tutaj teoretycznie wszystko działa i pojawia się informacja, nie można rozpoznać obiektywu, zamocuj go poprawnie. Nie umiem tego zrobić poprawnie i nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, czy da się to naprawić. Wydaje mi się, że w Białymstoku istnieje lekka szansa, że mam drugi obiektyw. Poszłam wczoraj do serwisu, żeby zapytać o naprawę tego obiektywu. Jest to stary aparat, więc pan powiedział mi, że robił to tylko na Woli i też nie obiecuję, że cokolwiek z tego <laughs> można zrobić. A na Wolę ja jadę czterdzieści pięć minut, więc nie mam na razie na to czasu. Słabo, bo mam wiele filmików zaplanowanych takich pogadankowych, bo chciałam odejść od vlogów i nie mam jak tego zrobić, bo wydaje mi się, że ta kamera nagrywa dużo słabiej. Dajcie znać, szczerze, powiedzcie, jak bardzo wkurza Was jakość tej kamerki, bo nie wiem, co robić. Jeśli nie mam obiektywu, a nie kojarzę, gdzie on może być. Kiedyś miałam. Bez zooma, po prostu taki portretowy, ale nie wydaje mi się, żeby moi rodzice go znaleźli w białym. Uff, więc jestem trochę w dupie. Będę musiała kupić nowy, ale tak jak mówię, jest to stary aparat, więc może być ciężko dostępny i może być tak drogi, że bardziej będzie się opłacać dołożyć do nowego aparatu, ale na to na pewno mnie nie stać. Na szczęście wydarzyło się to w Paryżu, więc dużo przed moimi urodzinami, więc to jest po prostu zakończenie trzydziestego roku życia. Jeśli chodzi o ciasta, tradycyjnie robimy to samo co zawsze, czyli tiramisu i tiramisu zabieram do Białegostoku, bo jutro jedziemy, być może razem, do mojej rodziny i tam będziemy sobie grillować. Dzisiaj świętuję ze znajomymi i myślę, że dla nich podobno będzie szesnaście osób. Trochę nie mam siły gotować dla takiego tłumu, to mnie przeraża, dlatego chyba kupię ciasta, ale będę też robić brownie dla mojego brata, który jest cukrzykiem, więc stwierdziłam, że zrobię dużą blaszkę i połowę położę dzisiaj dla gości, żeby było coś domowej roboty, a połowę zabiorę do Białego.
Signed a lease on a car this month. I can't go back to the start now. Time doesn't Slow down. I'm on my own. Guess my childhood is over now. I'm taking down my posters and I'm putting all my things inside a box next to a toaster. That's my closest thing to closure. I can't stop this roller coaster. I'm not ready to get older. I'm not ready to get older. Guess my childhood is over now. I'm taking down my posters and I'm telling all my friends we'll get together next October. That's my closest thing to closure. I can't stop this roller coaster.
Wydaje mi się zbyt wodniste. Zobaczymy za czterdzieści minut. Trzymajcie kciuki. Teraz wezmę się za sprzątanie, ale nie będę tego nagrywać, bo nie mam psychiki i odezwę się do Was później. Tak to wygląda po. Jeszcze nie odkurzyłam, no nie rozstawiłam rzeczy. Tu będę się pakować do białego, ale to później. Teraz lecimy na ostatnie zakupy i będziemy gotować i pakować się i ogarniać i tak dalej. Wróciłyśmy z zakupów. Mamy balony. Widzieliście balony? I tak będą wisieć po dwóch moich stronach. W sensie ja będę siedzieć, więc one będą wyżej. sześćdziesiąt cztery złote. Czy było warto? Tak. Ponieważ siedzimy w ogrodzie. Ręczniki papierowe, bo przydadzą się na każdym grillu. Aparat jednorazowy, tym razem z Fujifilm.
Never thought I'd be twenty. Now thirty don't seem so far away.
I tak to wygląda przed zastawieniem. Nie jest idealnie, ale uważam, że jest całkiem ładnie. To będzie sfera barowa. Tam będziemy siedzieć i jeść. Jest idealnie tyle miejsc, ile osób. Jestem podekscytowana, bo nigdy nie gościłam takiej ilości, ale zarazem troszeczkę przerażona. Balony dwanaście na dziesięć. Przez co kwestionuję mój outfit na wieczór. Jeszcze nie wiem, co zakładam. Ale tymczasem spakujmy się do białego. Jedziemy na cztery dni. Popełniłam błąd i sprawdziłam, jak wygląda ten materiał na laptopie. Tragiczna jest jakość. Nie będziemy mogli tak nagrywać. Ten vlog już dokończę, bo jestem podekscytowana i chcę zapamiętać te urodziny, nawet jeśli w słabej jakości. Ale musimy ogarnąć ten obiektyw. Liczę, że w dobrym rozświetleniu nie wygląda to tragicznie. Zobaczymy. Wykąpałam się, jak widać. Teraz pytanie, czy powinnam nałożyć maseczkę, czy zrobić regularną pielęgnację? Odświeżająca do cery poszarzałej, zestresowanej, z tendencją do niedoskonałości. Nie brzmi idealnie? Jeśli chodzi o jedzenie, mam dużo takich gotowych pierdółek, ale chcę przygotować dwie sałatki i pokroić może trochę owoców i warzyw, żeby też maczać warzywa w humusie. Jestem trochę w dupie, ale tyle udało mi się przygotować. Dwie sałatki. To jest trzecia, która jest troszeczkę za sucha, tak, muszę wyrzucić jeszcze śmieci. I tu jest pierdolnik. Ja się muszę zacząć zbierać. To jest chyba ten moment, że nie mam czasu do Was mówić, bo już się stresuję i już kminię, jak to wszystko ogarnąć, żeby się wyrobić. Five Minute Makeup Challenge, edycja urodzinowa. Kolejna osoba napisała, że będzie na dwudziestą. Jestem im wdzięczna. Trochę w tym momencie No. Czuję się, jakby moje włosy cosplayowały ciebie. Delikatnie. Trzysekundowe. Ja myślę, że jak wyjdziesz, to może nawet będzie trochę lepiej, bo się jeszcze bardziej rozkleją. Mam nadzieję, że się nie wyprostują, ale... To może być too much to ask. Myślę, że zobaczymy się przy ustawianiu dekoracji. Już zaś, zaścielaniu stołu, zastawianiu stołu, tak się mówi. Wszystko jest przygotowane. osiemnasta dziewiętnaście, czterdzieści minut do godziny zero. To jest część jedzenia, tu są rzeczy jeszcze typu chipsy czy ciasta do wyciągnięcia, ale są to gotowe produkty. Tutaj woda do zrobienia, alkohol do wyniesienia. Muszę przenieść balony, to będzie na śmieci, na szkło. No i to jest dokładnie na tym samym etapie, na którym ostatnio widzieliście. Wyciągnęłam tylko gry, ale tutaj będzie napis, tu będą balony. Będzie ładnie.
I make a little money, then maybe find somebody to call my own. Mm, I'm ready, but I can't go back in time. I know it's all out of my control now.
Sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Ale zdmuchnij to!
Ale No.
Ale to! Już nie spełni. Inaczej. Miała rację, że też na trójkę.
Dzień dobry, witam Was oficjalnie jako trzydziestojednolatka. Dziewczyny jeszcze śpią, ale ja stwierdziłam, że to jest dobry czas, żeby rozpakować prezenty wspólnie. Co nieco już podglądałam, więc ja tak naprawdę wiem, co dostałam. Tak, Daria zapakowała mi swój prezent. Dostałam kartkę od mojej chrześniaczki. Carizo to jest back. To jest moja ulubiona książka Taylor Jenkins Reid, The Fiancé Dilemma, czyli druga część The Long Game. Fun fact, to była jedyna książka, którą dostałam w wersji recenzenckiej. A to jest druga część, więc jestem bardzo podekscytowana. Też ostatnio chciałam przeczytać tę książkę po raz drugi. Idealnie mogę zrobić reread pierwszej i przeczytać drugą. Oraz zawsze chciałam mieć Scrabble swoje własne. Teraz mam i będę mogła zmusić Michalinę, żeby ze mną grała. Prezent dwanaście na dziesięć. dwanaście na dziesięć. Dostałam też dwa kwiatki. To jest jeden, to jest drugi. Słaby unboxing, wiem, ale tak były zapakowane. Dostałam Raffaello. Ostatnie dwie książki papierowe, których brakowało mi w kolekcji Ali Hazelwood. Jaram się Max. Więcej cukierków. Książka, której mi brakowało do Wind City Series. We did it, little brother.
But we did it, little brother.
You and me.
Alkohol. Zawsze dobra opcja. Więcej alkoholu. Zawsze dobra opcja. Więcej alkoholu. Bidon ze słomką. Dostałam też takiego kwiatka, ale nie mam wazonu, więc jest pokal. Więcej książek. Czwarta część Rebel Blue Ranch Series. Wojaż po grób, czyli książka, którą chcę przeczytać od roku czy dwóch. Być może moja nowa ulubiona książka Taylor Jenkins Reid. Nowa zalotka do rzęs. Wszyscy bardzo chwalą ją w internecie. Jestem ciekawa i podekscytowana. Dominika była taka, nie wiem, co będziesz tym malować, ale okej, masz. Słyszałam, że chciałaś. I wiecie, co będę tym malować? Mhm. Mhm. Mm. Jakimś cudem został jeszcze jeden. Wczoraj machałam sobie tym pudełkiem, miałam takie, chyba wiem, co to jest. Czy prosiłam o te rzeczy? Tak. Czy cieszę się niezmiernie, że je dostałam? Również tak. Najlepsze urodziny ever. Dziękuję bardzo. I w sumie to tyle w tym vlogu. Myślałam, że będę jeszcze nagrywać weekend w Białymstoku, ale to się nie stało, więc będę się żegnać. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Trzymajcie się cieplutko. Widzimy się następnym razem.
Childhood is over now.
Buziaczki!
I'm taking down my posters and I'm putting all my things inside a box next to a toaster. That's my closest thing to closure. I can't stop this roller coaster.